Cześć, siemanko, z strony Mafia Rolnik, wasz ulubiony youtuber, a ze mną dzisiaj jest sąsiad.
Szymon.
No, no i także dzisiaj, kurde, będziemy akcja nawozy, ja będę opryskiwał, później będziemy redlić kartofle, no. Na razie jedziemy sześćdziesiątką opryskiwać, sąsiad będzie tam, e, widzę, że będzie tam rozsiewał, opryskiwał też, no.
A gdzie jest siewnik?
Rozsiewał, rozsie... no, ale no. Ale dobra, najpierw to chyba będziesz opryskiwał.
Odstawię.
New Holland. Panie New Hollanda dobrego pan masz. No. To pa, dobra. Pierwszy odcinek z nim jest, z moim bratem, więc tutaj masz pole, tu. E, większy masz, czyli te, e, tu i jeszcze tu. A ja mam mniejsze takie. Ale będzie jeszcze dużo pól.
Ja mam tu i tu i tu.
No masz trzy pola, a ja mam też trzy i jedno na kartofle takie średnie. Więc zaczynam już. Dobra.
Mm.
Ty, ale wiesz, że musisz rozłożyć.
A, to nie wiem, jak się rozkłada.
No to tak, o, na boki jak u mnie. Tylko że mój, twój jest taki większy. No, pokaż panie, dobrze. I weź tak, o, jedź z tymi.
Mm. Tylko mi się film jakoś dziwnie robi.
No, no, przyjeżdżaj, przyjeżdżaj.
Czyli ty mam teraz?
No, teraz sześćdziesiątką jedziesz.
I, i, a mam tu, o, o tutaj całe pole?
No te, te już ostatnie co ci zostało, o tu. No. Nie, ale zaczyna od drugiej strony. O, dobrze. Jedziemy trzydziestką, redlić kartofle. Naszą redlarką. Ty już chyba roz, rozsiałeś już?
Tutaj.
Rozsiałeś cały?
No, o tutaj.
No dobrze. Dobrze, sąsiad. Pidip. Zobacz trzydziestkę moją oceń, fajna.
No, fajna.
A gdzie... E, rozsiewacz tu postaw, o. Postaw do wiatki, gdzie siewnik stoi, ten czerwony. Ten czerwony, o. No dobra, redlimy kartofle.
Nieźle, sąsiad.
Dzięki!
Nie ma za co.
No, przyjechałem pogadać. Możesz, pa- możesz sąsiad gadać trochę?
No, mogę.
No takie sprawy czasami są. To sobie pogadamy.
No, sprawy są.
No. W ogóle da- nie byłem tutaj, tylko widziałem maszynę, ale chcę zobaczyć ten yy, rozrzutnik, co żeś kupił. Jak sześćdziesiątkę nam przywiozłeś, to dzięki. Ale o, ładny rozrzutnik. Ładny ba.
Dzięki.
No. Ile żeś pan dał za niego? A nie, raz nie.
Nie, no tam ze stówę.
Stówę.
Albo ze z pięć.
To chyba, żeś nie, nie negocjował, tylko drugi ten, no. Ten Paweł chyba negocjował pewnie z nim. A ciągnik to już dużo. Dużo takich o. No halo, jestem, jestem, siema, siema.
Siema.
No, y, no to ile za rozrzutnik?
No, no tak.
Parę ty, tysiąc ileś gdzieś tak. Gdzieś tako.
Tysiąc. Tysiąc. Ile?
Bo tak, tak mi mówi, że tyle nie tak drogo. A, a kiedy ty kultywator kupowałeś? I ten pług? A no to te z tego. Lękę to mi od, y, nie kupowałem, tylko dostałem od y, tego, od brata. Y, a ten AgroLift, no to dostałem go, specjalnie kupiłem, bo słyszałem, że jest dobry. A opryskiwacz, chcesz wiedzieć jak opryskiwacz? No. Od szwagra. A co, szwagier to gospodarzy? No tam, tam gdzie żona mieszkała, no to widzisz jak to było. Mhm. Się nie bardzo tam kręci. Bo kurde, o, dziadek, teściu myślał, że zięcia znajdzie dobrego, gospodarkę weźmie, a tu widać, że y, robić będzie swoją, będzie miało. I tak to się kręci, nawet od niego tą zgrabiareczkę, przewracareczkę też dostałem. Mm. Nie wspomnę o tej Sydney sześćdziesiątce. A nie, znaczy nie, sześćdziesiątkę po tym dostałem, po moim e, ojcu e, przepisał mi, bo jak dziadek przepisał też jemu, a później na mnie poszła. A was trzydziestka? Trzydziestka to była ta, to jest, ona jest po prostu, ojciec dał, żebyśmy robili sobie w polu, bo dziadek nie robił, już nie miał tak sił dobrych. No rozumiem, rozumiem. No ale widać, że się tutaj kręci dużo gospodarka. dziesięć krów, u nas trzy tylko są. Parę u nas też świnie mamy. Świnie i trzy krowy. A u was dziesięć, dużo tych krów. No nie, dziewięć krów, bo jeden byk jest. A no no. A gdzie wy będziecie puszczać? My? Puszczać? Na razie no to tak puszczać nie ma gdzie, bo łąka skoszona, a drugi taki pastwisko, na pastwisko to nie ma, ale będzie, może będzie. No okej, rozumiem.
Yy, a, dzięki, a jeszcze dzięki za pożyczenie sześćdziesiątki, jak my ten, jak sprężyn, jak was, no, jak my was, kurde, yy, jak was wtedy nie było, to dzięki, że pożyczyliście nam yy, wcześniej ją, bo żeśmy dobrze z, sprężynowali, no, a ja musiałem chyba prasować jeszcze. No to dzięki wielkie. Nie ma za co, brachu.
Nie ma za co.
No, to to... To na razie.
Na razie.
Na razie dzwonimy się jeszcze kiedy. Ja już muszę jechać do te... Do, muszę do y, Matiego jechać, kurde, bo sześćdziesiąt będzie... Jedziemy zara na tego, do tego Rolmeta i Agromy raczej i musimy kupić jakieś e, amkulatory do sześćdziesiątki, do trzydziestki, bo te to jeszcze nie wymieniane były, e, a tu widać, że już prawie woda zeszła. Mhm. No to trzymaj się, na razie. No, no trzymaj się.
Na razie.
Mm. To tyle w tym odcinku, myślę, że wam się podobał. Także na razie, dzięki, cześć i w ogóle pa.
Ladies and gentlemen, the eighty-niners are back. Come on, let's go! This song's for you, and that's no lie. You can't imagine how hard I really try to satisfy you every day. But all that you do is copying me. You're doing it like a killer bee. Hey, hey, it's alright. We have to stop our feeling fine. Oh, oh, you take my hand.